Edziu, jedziemy do mojej znajomej. Parę lat ją nie widziałem, a zadzwoniła, że jest złom do uprzątnięcia. Jakaś tam buda metalowa.
Jak buda metalowa, to słabo, bo ta sama blacha jest.
A ty płaczesz i płaczesz. Jak jest do złom do zabrania, to bierzemy. I czy to blacha, czy to grube. Bierzemy wszystko.
Marek, ja wiem, że nie można gardzić złomem i z każdego trzeba się cieszyć.
Masz rację, Edziu. To masz rację. No.
A jaka kobitka dzwoniła? Młoda, samotna?
Kobieta jest bardzo miła. W twoim wieku to już się oczy ci zaświeciły się, co?
No trochę.
Edziu, ja ci powiem jeszcze najle najlepszą rzecz. Ona jest artystką. Ona dziarzy.
Tak?
Tatuaże robi.
No i Marek, kusisz, kusisz mnie. Jak byłem młodszy, to mi się marzył taki smok na ręce, żeby wytatuować.
A, smok? Wawelski?
Nie tam wawelski tam.
Tylko pamiętaj, Edziu, bez żadnego podrywania.